Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy pracować w lodziarni, słuchajcie, będziemy rozwozić lody i w ogóle będziemy super się bawić, mam nadzieję. Dzisiaj są urodziny wielu z moich fanów, wielu osób i słuchajcie, w związku z tym to taki trochę urodzinowy odcineczek. No i dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem, a my robimy screena na miniaturę. Dobra, widzę. Ogólnie to o tej godzinie za bardzo fanów nie ma, a jestem chora, dlatego nie poszłam. Dobra, słuchajcie. Okej, bierzemy, a więc kolor trochę skóry. Przycieniujemy. Musimy jakieś takie bardzo sympatyczne w ogóle wyglądać. Bardzo sympatycznie, że o, chcę iść do tej lodziarni i w ogóle. Dobra. A gdzie są tu lodziarskie? O, dobra, jest wdzianko lodziarskie. Jest jeszcze takie, ale słuchajcie, chyba takie byłoby lepsze nawet. Dobra, wiem. Tutaj w ogóle obok też jest straż. Straż też jest, słuchajcie, i mogę właśnie pracować w straży. Dobra, więc teraz bierzemy różne takie rzeczy. Dobra, bym chciała jeszcze zmienić taką minkę na taką. Włosy też, bo włosy do mnie nie pasują. W sensie, no taki blond. Okej. Pytanie, czy te mogą być. Czekajcie, bo jeszcze tam były jakieś inne. Że tam były takie nawet ładne. Gdzie one były? Nie te. <clears throat> Nie te. O, te. Chociaż nie. Kurczę, widzę. Bardzo trudno tu się wybiera w ogóle cokolwiek. Okej, zaraz będziemy musieli otworzyć restaurację, bo jeszcze nie jest otwarta. I w ogóle. Okej, mogą być takie. No i słuchajcie, mamy spięte włosy, super. Okej, czy tu są widzowie? Nie, na razie nie dołączyli. Więc mamy czas, żeby w ogóle zobaczyć, w ogóle, żeby po prostu otworzyć tą restaurację. Okej, open. Tutaj damy taki. Napiszemy tutaj... Kurczę, gdzie to jest? Okej. Lodziarnia otwarta. Lodziarnia otwarta. Najlepsza pod księżycem. Nie no, najlepsza po prostu. Najlepsza.
Otwarta, najlepsza. Dobra. Teraz tu trzeba trochę zmienić tego. To. Na przykład byśmy mogli tu dać takie różne takie... Na przykład tutaj byśmy mogli dać to. Później będziemy musieli rozwodzić te lody i w ogóle. Nie mogę się doczekać, jak to w ogóle reakcja ludzi na superanckie lody będzie epicka. No ja wam mówię. Lodziarnia otwarta. Lodziarnia otwarta. Zapraszamy. Najlepsza pod księżycem. Najlepsza pod księżycem. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że będzie dużo tych ludzi, bo nie chcę, żeby było mało. <coughs> Dlatego, widzowie, musimy wziąć parę rzeczy. Jak na przykład... Kurczę. Bardzo mało będzie ludzi chyba. Ja tak myślę. Dobra, tu mogą być jakieś balony, że niby tu urodziny. A, dobra. Dużo rzeczy wykorzystaliśmy, to niedobrze. Szkoda, że nie da się więcej tych limitów jakichś dać. O nie, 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 nie wchodzimy do czyjegoś auta. Dobra, bierzemy jakiś wóz. Będzie nam posłużył za lodziarnię. Ona? No nie wiem co. To jest dostawczy wóz. O, chcecie, żebym pracowała jako dostawca? Piszcie w komentarzu. Fajnie by to było, wyglądało. A to, co to jest? Proszę, zmień się na tego. Okej, tu jest takie coś. No, czy tu nie ma normalnych wozów lodziarskich? Że tak powiem. To jakieś newsy naprawcze. A da się tu jakoś napisać coś? Nie, no tu nie ma w ogóle żadnych tych wozów. Dobra, zobaczmy może... Kurczę, najgorzej, że tu nie ma właśnie tych wozów. I w ogóle... Dobra. Okej.
Chyba że znajdziemy gdzieś tutaj, ale no wątpię. Mogliby zrobić takie... O, dobra, jest! Jest, OMG, widzowie, jest! Jesteśmy w wozie z lodami. Mega. Dobra, widzowie. Jedziemy teraz. Okej, czy państwo chcą lody? No, nie, nie, nie. Wysiadaj z wozu. Lody, lody na ochłody. Dobra. Zobaczmy, może ktoś chce lody. To chce lody. Ty chcesz, dziewczynko? To dobrze. To jakie lody poprosisz? Może to będą... Kurczę, nie wzięłam lodów. Przepraszam, na moment skoczę tylko. Kurczę, lody, lody. Waniliowe. Dobra. Masz. Masz, proszę, dziewczynko. Jesteś trochę biedna, więc proszę, trzymaj. Taki lód. Dobra. Dałam biednej osobie loda. Zrobiłam bardzo dobry uczynek. <laughs> Najlepszy. Ona chce tu wskoczyć. Ona chce tu wskoczyć i słuchajcie, pojeździć ze mną, jak słodko. Dobra. Teraz... O kurczę. O kurczę. Okej. Proszę się posunąć. A my jedziemy. Lody, lody. Lody na patyku. Lody na patyku. Słuchajcie. Wy chcecie lody, straszacy? Kto chce lody? Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, co tam się dzieje. A więc chodźmy, zobaczmy. Chcesz loda? Proszę się dać. Okej, masz loda. Okej, zobaczmy, co tu się dzieje. Nie wiem, o co tu chodzi, ale chyba nikt tu nie chce loda, więc... <coughs> Mi się wydaje, że to jest fanka, w której przewożę. Bo zobaczcie. No dobra. Nie chcecie loda, to nie. Wow! Wow! Co to było? Okej. Jedziemy. Lody, lody na patyku.
Może 70 pojedziemy? Okej. Chcesz loda? Nie chcę loda? No to nie. Nie zmuszamy nikogo do jedzenia naszych lodów. Nie, nie chciałam, proszę pana, potrącić. Dobra, zobaczmy. Lody, lody. Masz, proszę. Super. Kolejny klient jest zaliczony. Czemu on... <clears throat> Okej. Okej. Wszyscy tu przyszli. Jakby nigdy nic. Daję lody. Proszę wziąć nasze lody. One są najpyszniejsze. No okej. Póki co nie ma. Okej. Zobaczmy, czy tu ktoś jest. Dobra, tu nikogo nie ma, dom jest zamknięty. Czyli praktycznie nie chcę lodów. Dobra. Ice cream. Proszę, otwórz. No dobra, nie chcesz lodów, to nie. Chociaż, czy ja wiem, czy nie chcę? Lody. Masz. <laughs> Jakaś taka typiara. Dobra, ty chcesz lody, bo ty jesteś z tyłu. No dobra. Chodźmy zobaczyć. <coughs> Może komuś się zechce. Chociaż raz mi pomóc. O matko, o matko, prawie byśmy wylądowali nie wiem gdzie. Ale na pewno nie dobrą stronę. Dobra, dodajemy. Wow. O matko. Kurczę. Okej. <laughs> Okej. Było ciężko. Lody. Niech ktoś weźmie lody. Czy ktoś mnie w ogóle szuka? Okej. To teraz zobaczmy. O, ktoś tu jest. Chyba chętny. Chyba. Masz. Dobra. Taka moja rola.
Czekajcie, ktoś tam był na rowerku. A nie wolisz pyszne lody takie z lodziarni, czy wolisz po prostu zakupić? Nie, nie chcę na barana. Okej, idziemy. Okej, zobaczmy. Bardzo dziwny gościu. Tyle powiem. Okej, tu jest jakaś myjnia samochodowa. Ok. Ojeju. Biedny samochód. RIP dla niego. Świeczuszki zostawiamy. O, dwa podobne domy do siebie. Ktoś może będzie chciał. O nie, no ktoś zablokował. A tutaj ten drugi. Ktoś zablokował? Proszę. Dostawca. Dostawca lodów. Dziękuję. Proszę. Może pani będzie chciała? Ej, proszę. Proszę. Właśnie przyszły świeże lody. Dostawca lodów czekał. Dosyć długo, ale czekał. O, ktoś tu chętny. Czekajcie. Gdzie on jest? Ej! O, okej. Ktoś sobie zrobił loda. No to fajnie. Okej. To fajnie. To już mamy kilka klientów za sobą. Wow! Pięknie. Jak ja jadę. Okej, tu nikogo nie ma. <coughs> Nie ma za bardzo kogo obsłużyć. Chyba że policjant będzie chciał. Proszę. Proszę, słoneczko jest, więc... Także no. Ej, proszę mi nie kraść wodą. Ty ukradłaś. Dobra. Ale wiem, że to niechcący zrobiłaś. Okej, jakiś policjant. Nie zwracajmy na niego uwagi. Wow. Okej. Idziemy tutaj. Wow! Z górki na pazurki. Okej. Nie chcę naszych lodów.
Aha. Dobra, widzowie. Będziemy musieli przeżyć to. Proszę, niech ktoś weźmie. Ktoś z tego zamku. Widać, że bogaci. No dobra. Mały wypadek samochodowy. Musimy pieszo. No dobra, wezmę kolejny wóz. Masz. Siadaj. Co się stało? Co się stało? Masz, masz, masz. Masz. Proszę. Ty z Polski jesteś? Ty z Polski jesteś? Dobra, widzowie, zapytajmy ją, czy ona jest z Polski. Mam nadzieję, że odpowie. Jak nie odpowie, to znaczy, że nie jest. Albo że po prostu jej się nie chce odpowiadać. No, weź. No nie, no, no. Teraz będę musiała ją targać. Fajnie. Okej, widzowie, więc jeżeli bym się... O, wow. Jakaś hakerka przyszła. Podobało, dajcie łapkę w górę, subiki z dzwoneczkiem, no i papatki, widzowie. Pa! <laughs>